Misza lubi Czemu lubisz mieć
Nie wiem. Dobra, trzeba czas ustawić. Już zrobiłem ten, tylko czas, czas już ustawiłem.
Możesz.
trzydzieści minut i...
Ja sobie zjem.
Smacznego.
Siema,
Dobry.
O.
Gdzie?
Siema, siema.
Gdzie wbiła?
Co tam u was? No nie mam serwa. No. No. Halo.
No mam, a co? Ja pierdolę, dobra, nie.
Masz.
No już mam?
Tego kiedy, kiedy tego live'a odpalasz?
Ja tego live'a mam...
A, daj, daj,
No piszę na czacie, to se dołącz. Ja tego live'a mam tylko w sumie dlatego, żeby pieniądze zarobić. I tylko dlatego, tak szczerze. Tylko kurde, ja nie mam czatu włączonego.
daj linka.
Nie. No, piszę na czacie. I tam jest link podany. No pewnie. To przez do góry.
Idioto.
Muszka pow pow na czacie serwerowym.
W którym czasie podajesz linkę?
Serwerowym. Na serwerze piszę live, link, top donate i losowania. No nie wiem. Ty jesteś dziecko specjalnej troski?
Idioto, nie dajesz linku tego.
No jak nie? No na czacie na serwerze.
No i tak.
Ale ja na czacie na serwerze piszę, na Minecrafcie.
Co?
W Minecrafcie, na anarchii, na boksie, na czacie.
W jakim Minecrafcie, kurwa, który?
Wejdź w Minecrafta, na box P V P i tam na...
No jaka to niebieska
No, naciśnij na to.
No już mam, idioto.
No, to co mnie wyzywasz, jak tyle ci gadam, a ty nie umiesz prostej rzeczy zrobić.
Nie.
Ja nie wiem.
Ale to
No to dobrze. No nie zrobię.
A wiesz co ja mogę właśnie powiedzieć teraz? Need for Speed, Need for Speed, Need for Speed.
<laughs> Weź człowieku. Nie robię losowania, bo dwie osoby są.
Need Need
<laughs> Nie weź, nie mów tak.
Czemu?
No bo... No bo tak, no. Nie pasuje. Nie bądź taki. Zarabana dostanę i będę miał. Dupa będzie z top donate'a i ze wszystkiego.
Cipka, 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 cipka.
Debilu, głupi ty jesteś. Idioto. <laughs> Nie mów tak, zajmij się jedzeniem.
Dobra, żaden.
O, no to dobrze. No, w miarę jakieś ity tam mam. No, debilu! Ty jesteś głupi? <laughs>
Administration.
Ty głupi jesteś, ja kiedyś Miszkę zwyzywałem, to ostrzeżenie jakieś tam miałem. Bo mnie wnerwił. Muszę refreshować.
Ja chciałem ci dziesięć groszy gdzieś mogę.
<laughs> No nie da się dziesięciu groszy, bo to by mi się nie opłacało. Abyś zgarnął pięćset koła za dziesięć groszy, no to jak, jak to by mi się miało opłacać, no. A ja sandał mów ciągle Gerni. Nie, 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 dobra, bo zaraz wyjdzie.
Garni, garni, garni.
Dobra, trzeba się ogarnąć. Jak ta topka zejdzie za darmo, to kończę live. Ale jak będą dwie osoby się biły, to podwyższę. Ale jak na razie nikt się nie bije. Nawet nikt nie wysłał. Co jest najsłabsze.
Bandy.
No możesz! Ja chcę prowadzić coś tam te live, a nie.
Pewnie tak.
No ja, ja te live'y ro- robię dla jednej rzeczy. Dla zarobku. Tak to bym tego nie robił w ogóle, szczerze. Robię top donate'a, wysyłają mi kasę. I tyle.
Weź tego cycu, cycu podaj, czy ma, wiesz co,
No wiem, pisałem do niego i powiedział, że w poniedziałek, wtorek będzie w domu. A ten schymo jakiś, chcesz iść gambling, że na przykład zmianki o ileś? Może? Zmianki iść? Czy nie? Kurde, co ja...
Daj mi moderatora.
A jak to się daje?
Tak. Cisnę.
A o co byś chciał iść? Czekaj. No debilu, głupi. Co to za sandał M T B? Nie, nie wiem, jestem głupi w te...
Co ja?
Czekaj. Uczestnicy.
Te kropki masz tam jak na tarczy. Mhm.
Ale o co byś chciał iść? Te zmianki. Bo to zależy. Nie wiem, dobra, w dupie.
Garnę, garnę.
Ja z sobą nie wytrzymam, no. Powiedzieć, że ma się live'a, to, to od razu mu odwala, żebym bana dostał, no.
No i ja, ja idę, idę.
Dobra. Nie no, sto koła to za mało trochę. Już zmianki więcej kosztują prawie. Dawaj jakieś minimum z dwieście koła. No to znaczy, ty dajesz swoją zmiankę, ja swoją. Bo tak to ten. No. Co?
Mucha!
Spierd. No to chodź C H trzy lewa anarchiczna. I daj wymianę i prześlij kasę. No możesz, debilu, się ogarnąć? Green idiot, ty. Nie bądź jak Kazik. Proszę. To idziesz te zmianki, czy nie? Dobra, chyba nie. Jak nikt nie wyśle donate'a, to kończy to gówno live'a. O, dobra, wysłał.
Kurwa z wykopu.
A, no. Kurw, oddaj totem. Czekaj.
Kurwa,
<laughs> No weź.
ale co ty chcesz ode mnie, co?
Ogarnij się. Dobra, nie wiem, ziomka coś zacięło chyba.
Widzowie, zdecydowajcie top jeden domek. Pieniążku. Pieniążku.
Dobra, dawaj zmi- zmiankę. Czyli ja biorę drugą, dobra.
Im więcej.
Mogę brać drugą nawet. Szmi to tam. Dobra. I kasę pajni.
Kurde, będę.
Agencik. Pieniążki. Ukośnik paj. Muszka pow pow.
Ej, a
trzy miliony dziewięćset. A.
to jest chyba.
Nie wiem. Się go zapytaj.
Pieniądze.
No. Wyślij dwieście koła, czy tam o ile chcesz iść. Ja mogę iść o trzy miliony dziewięćset nawet. Nie, nie, nie. Dobra, wysłał. Czyli jego pierwsza, moja druga. Minus trzy, sześć jest. dwieście koła. Dobra. Znowu gambling wyszedł. Znowu na plus. Jak dzisiaj wyszedłem już z pięć milionów na plus. Coś może koło tego. Ojoj. Czekaj, bo to gówno jakieś. Dobra, wywalone w to.
Tysięcy wygrywa miecz Excalibur. Niech ja się popow. Niech ja się popow.
To prawda.
Po pierwsze, sprzedaj pięćset tysięcy, wygrała miecz Excalibur.
Dobra, robię losowanie, robię losowanie o pięć tysięcy.
Albo sakiewka, albo wyborem.
Dwie osoby na live. Ty i ten schymo.
Tak. Nie no, ale...
Chcesz losowanie koła?
No dawaj.
Albo ty wygrasz, albo on. No to na czacie niech napisz, napiszcie po razie pięć ka i tyle. I losuję od razu. Czy ten schymo niech napisze i kręcę to. Iś, a, niech ten schymo napisze i tyle.
Tak się że Excalibura nie ma, ale zaraz mogę powiedzieć co i co ja tak.
No,
Napisał. Napisał.
Ja napisałem wieku. Wieku. No. Seta całego cztery trzy plus.
O dobra, napisał pięć koła, dobra, kręcę wam to. <laughs> Dwie osoby w losowaniu. O, i sandał wygrywa. Oj, nie subskrybujesz.
Subskrybuję.
Subskrybujesz.
Subskrybuję wszystko. Tak.
Albo pokazuje, że nie.
Subskrybuję. Już.
Czekaj.
Nie no, ale nie subskrybuję.
Dobra, czekaj, zweryfikuję, jak się da. Nie, dobra, wywalam.
A ile cały set cztery pięć warty?
Gratulacje. Bye.
Ej, ile jest cały set cztery pięć warty? Ej, mucha.
Co? Co ty chcesz, debilu?
Ile cztery pięć warty?
Nie wiem, a co. Dobra,
Bo chcę.